Zobaczyłem blizny na jej rękach podczas pierwszej randki z Tindera. To, co zrobiłem, zmieniło wszystko. Umówiłem się na randkę z dziewczyną, którą poznałem na Tinderze. Rozmawialiśmy już od około tygodnia i naprawdę mi się podobała. Poszliśmy do restauracji i zauważyłem, że ma na sobie koszulę z długim rękawem. Na początku nie zwróciłem na to uwagi, ale gdy zamówiliśmy, podwinęła rękawy i zobaczyłem blizny na jej rękach. Widziałem, że dostrzegła, że na nie patrzę i szybko z powrotem opuściła rękawy. Widziałem, że było jej głupio i odwróciła wzrok. Delikatnie złapałem ją za rękę i powiedziałem, nie musisz ich ukrywać. Nie obchodzi mnie, co zrobiłaś w przeszłości. Ważne jest to, kim jesteś teraz. Spojrzała na mnie ze łzami w oczach i uśmiechnęła się. Potem spędziliśmy świetnie czas. Rozmawialiśmy o wszystkim i czułem, że zaczyna się przede mną otwierać. Po kolacji poszliśmy na spacer po parku. Usiedliśmy na ławce i gadaliśmy godzinami. Opowiedziała mi o swojej przeszłości i o tym, jak zmagała się z depresją. Powiedziała, że teraz jest w lepszym miejscu i widziałem, jakie jest silna. Opowiedziałem jej o mojej przeszłości i o tym, jak zmagałem się z lękami. Oboje się rozumieliśmy i czułem, że jest między nami więź. Jesteśmy razem od dwóch lat i kocham ją z każdym dniem coraz bardziej.